Kochani, z tej strony Madzia, logopeda z sercem. Dzisiaj opowiem Wam o neofobii żywieniowej. Co to jest neofobia? Neofobia to lęk przed jedzeniem, niechęć do jedzenia. Co możemy zrobić i dlaczego jest to tak ważne? Tak naprawdę dzieci, które mają, mówi się o nich, nie, że są niejadkami, że mają wybiórczość pokarmową, ten lęk związany jest z wieloma aspektami ich życia. Bo pierwsze, co robimy, jeżeli widzimy jedzenie? Już powiedziałam, właśnie widzimy jedzenie. Czyli używamy zmysł wzroku. Jeżeli dziecko dostaje mały talerz wypakowany po brzegi, już jego wzrok mówi, o, chyba tego nie zjem. Ale jeżeli dostanie duży talerz z małą ilością, pomyśli, o jak mało, może chętniej spróbuję wtedy, prawda? Więc wzrok odgrywa bardzo ważną rolę. Jeżeli mówimy nie o neofobii, ale też o uczeniu jedzenia, to tak naprawdę kolory, kolorowe jedzenie, dziecko chętniej sięga po kolorowe jedzenie. Wracając do neofobii, mówiliśmy o wzroku, teraz mamy jeszcze tak naprawdę smak. Smak potraw też może wpływać na to, że dziecko nie będzie chciało jeść. Może także konsystencja, dotyk. Dziecko może nie chcieć dotknąć pożywienia. Dlaczego tak ważne jest to, aby dziecko jadło zróżnicowanie? Dlatego, że tak naprawdę jeżeli dziecko je ciągle jeden pokarm, powoduje to u niego niedobory żywieniowe. Może wpływać tak naprawdę na zaburzenia rozwojowe, zaburzenia wzrostu. Wcześniej mówiło się właśnie o niejadkach, o wybiórczości pokarmowej, czyli na przykład dziecko jadło tylko produkty w kolorze białym albo serki danej marki. Co wtedy możemy zrobić? Można tak naprawdę ten serek, którego skład niekoniecznie nam pasuje, zmieszać w bardzo małej ilości z serkiem, który ma dużo lepszy skład. Czyli dajemy łyżkę do tego serka i małymi kroczkami po prostu powodujemy to, że dziecko próbuje. Oczywiście dajemy do opakowania po tym serku, który dziecko akceptuje. Tak naprawdę małymi kroczkami musimy budować u dzieci zmiany, jeżeli chodzi o problem z jedzeniem. Co jest jeszcze bardzo ważne przy neofobii żywieniowej? Tak naprawdę jedzenie to emocje. Dlaczego? Bo w naszej kulturze celebrujemy jedzenie, więc delektujemy się jedzeniem. Więc dziecko, widząc jedzenie, tak naprawdę kojarzy je z emocjami, które, które mu towarzyszą. Więc musimy się tutaj postarać, żeby te emocje były pozytywne.
I tak naprawdę, bo ten problem dotyka dzieci mniej więcej od osiemnastego miesiąca, dwulatków. Dla dziecka, dla takiego małego wojownika między drugim a trzecim rokiem życia jest to ogromne wyzwanie dotyczące związane jedzenie z emocjami, tak naprawdę ze smakiem, dotykiem, węchem, z akceptacją. I tutaj dziecko naprawdę dostaje dużą dawkę wielu bodźców, więc naprawdę postarajmy się mu w tym pomóc. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszamy do nas do gabinetu Logopeda z Sercem na zajęcia. Chętnie Wam pomożemy, chętnie odpowiemy na wszystkie pytania. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!